Pyk! Witam wszystkich bardzo serdecznie i witam w następnym odcinku z Feed and Grow Fish! W dzisiejszym odcinku będziemy poważnie grać, poważnie grać, który, a czemu poważnie? Nie gramy survivala, nie gramy survivala, gramy deathmatcha i gramy to, co chcieliście przez ten cały czas żebym zagrał, czyli Megalodonem. Tak, gramy Megalodonem, oczywiście na Greacie chyba możemy zagrać, raczej tak. Dlatego wybierzemy Greata, bierzemy oczywiście Harda. Czemu miałem wziąć inny poziom? Przecież Deathmatch to jest banalnie proste, no, bo ja tak dobry jestem po prostu, nie mam pojęcia. <laughs> Zagrałem po prostu na hardzie Megalodonem i zobaczymy, co się wydarzy. Nie przetestujemy sobie to postać, tego potwora po prostu przetestujemy, bo on, no nie powiem, no silny jest, silny chłopak jest. Zobaczmy sobie, jak serio silny jest. Mam naszego Megalodona. Zobaczmy, jak on ma pasywkę. Rip apart. When bite into prey, tears into pieces while dealing additional damage. Dobra, czyli jak po prostu ugryziemy kogoś, to po prostu rozrywamy go na części i zadajemy dodatkowe obrażenia. Czyli po prostu gryziemy i po prostu, no nie ma kogoś, po prostu nie ma typa, jedno ugryzienie, koniec po prostu, koniec gry. Ale minus jest tego taki, że ma to cooldown siedem sekund, a ten Prantogonon, on w ogóle cooldownu nie ma. Dlatego możliwe, że ten Megalodon może nie być taki najsilniejszy, ale no zobaczymy. W ogóle ile ma H P? No on ma dużo więcej H P od tego, może mniej damage od tego Prantogodona czy coś takiego, ale jest dużo szybszy za to, dobra. Jest dużo szybszy, ogólnie jest zwinniejszy, dobra, on będzie fajniejszy, on będzie fajniejszy, bo jest zwinniejszy i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, zagraj, po prostu mi zagrajmy. W ogóle ile on kosztuje? trzysta, tak? A ten poprzedni? dwieście pięćdziesiąt, dobra, czy pięćdziesiąt różnicy, ojoj, ale duża różnica, kurde, normalnie. Super, dobra, zaczynamy. O, tak. Czy kto jest coś z mojej rodziny? Tak, o, to jest coś z mojej rodziny, ale on wielki jest. Ja raczej go bić nie mogę, ten już zjada wszystko. Pyk, pyk. Dobra, no to będzie jak wolno leciał, nie? Ale postaramy się przez cały odcinek wbić setny level, tylko że jesteśmy obecnie najsilniejszą rybą w grze, jaka istnieje, nie? Bez modów oczywiście, bo zagramy sobie na modach niedługo, tylko oczywiście te wszystkie gwiazdki na survivalu zrobimy, bo chciałem je bardzo zrobić. Zagramy sobie na modach i sprawdzimy inne jakieś postacie. Pewnie będzie może jakieś nowe postacie, może jakieś dużo silniejsze od Megalodona, może coś dużo większego, może jakiś Pentalodon, czy nie wiadomo co. Uhoho! Ale ja mogę wyskakiwać wysoko, co jest, serio? Zaraz, naładujmy się tak na maksa i pyk! Jo, pitole, patrzcie na to, ja mogę tak skakać! Ej, ten Megalodon może nawet helikopter może przegryźć normalnie, ten Megalodon jest naprawdę ogromny, dobra. Czy ja mogę po prostu go wciągnąć? Czy jestem tak silny, żeby go wciągnąć? Tak, ja mogę po prostu go wciągnąć. Jo, pitole. A, my jesteśmy mega szybcy. Może nie mamy jakieś super dużo staminy, no wiadomo, jak każdy duży zwierzę, ale na to wagę, co on ma, na to wielkość, on jest naprawdę bardzo szybki, nie? On jest naprawdę najszybszym chyba stworzeniem z taką wielkością. Dlatego on jest największym drapieżcą, nie? Ma najwięcej staminy właśnie. Ugryź do tego gnoja, żadnej szansy pewnie mieć z nami. Dosłownie. No nie wiem, może dużo damage'a, tak? Nie wiem dużo damage'a, no ale nikt nie ma z nami szans, przez to właśnie, że szarpiemy tak mocno ofiarę swoją. No ale mi przykno gnoju, ale mi przykro, daj mi levela, frajerze, daj mi levela. Dobrze, ale levelek, mmm, pyszniutki, czwarty levelek, dobra. Więc jak chcesz, chodź, pyk! Ugryz mnie gnój! Ale ja chyba łamię kości, jak gryzę, bo ja, tak mi się wydaje, że ja unieruchamiam kogoś, jak raz ugryzę go. I ugryzłem go na początku i nie mógł się ruszać, to przez to właśnie, że mamy takie, takie umiejętności mamy przez to po prostu.
To jesteśmy tym megalodonem. I to jest strasznie fajne, bo no nikt nami szans nie ma, no ugryziemy raz i typo nie może chodzić praktycznie, więc jest fajnie. Tak samo trzepiemy nim na boki, na chwilę ma takiego stuna, dlatego no jesteśmy największym drapieżcą, jaki jest. Wiadomo, tam do poprzedniej ryba miała większy damage, ale nie miała tych wszystkich takich rzeczy fajnych, co mamy. Czyli właśnie, że unieruchomienie, dużo większy damage raz na jakiś czas, szarpanie lewo-prawo, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście dużo większa szybkość, zwinność, regeneracja staminy i wszystko. Po prostu jesteśmy takim totalnie, totalnym kozakiem jesteśmy po prostu, nie? Dlatego wijmy sobie setny level, nim zobaczymy, jak będzie wyglądało po prostu Megalodon na setnym levelu. Jestem bardzo ciekaw. Ugryź sobie tego gnoja, powarujmy sobie chwilę na nim, no po prostu popłyniemy gdzieś dalej i po prostu inne rybki sobie pobijemy, tak dla odmiany, żeby coraz nie siedzieć tym gnoju jednym. Dobra, chodźmy sobie po prostu na trzynasty level, na razie starczy. Nawet jak mamy trzynasty level i tak jesteśmy bardzo szybcy, nie? To jest strasznie fajne. Kurde, ten Megalodon jest straszny, jo, on jest naprawdę okropnie straszny. No, zanim są jakieś rybki, zobaczymy, co możemy zrobić. Znalazłem tego gnoja, tego penta coś tam, bo on tu gdzieś pływa sobie, on po prostu pływa w jakimś innym miejscu i zrobił P V P z nim i go dojechał, nie? Bo my gdzieś go, w tych okolicach mi się wydaje, że gdzieś go pokonaliśmy sobie i właśnie go odblokowaliśmy, ale jesteśmy naprawdę okropnie szybcy. Jesteśmy okropnie szybcy. W porównaniu do tamtego poprzedniego jesteśmy naprawdę mega szybcy. To możemy, tych możemy sobie wciągać, zawsze jakiś ex darmowy jest, nie? Ja bym tego właśnie gnoja chciał znaleźć, bo nie wiem, gdzie on się respi dokładnie, już nie pamiętam. Wiem, że właśnie gdzieś w tych okolicach miejsc, o tutaj właśnie gdzieś w tych okolicach go, wiem, że znalazłem i go dojechałem. Mogę wciągnąć sobie? Nie, jeszcze oni są w miarę za duzi, ale w ogóle się oni boją mnie w ogóle? On dziwno, oni się w ogóle mnie nie boją. Teraz dopiero się przestraszyli, kiedy otworzyłem buzię, ale jak nie otwieram buzi, to w ogóle się mnie nie boją. To jest dziwne strasznie. Dobra, wiecie, no, po części się nie dziwię, nawet jakby chcieli uciec, nie mają szans, tak? <laughs> Nie mają szans, może że wiedzą, dlatego nie uciekają i po prostu rezygnują z życia. To jest trochę smutne, ale <laughs> no. Wydaje mi się, że gdzieś w tych okolicach był jeden, jeden z moich, znaczy z moich, co ja gadam. Ten penta coś tam, gdzieś w tych okolicach właśnie wydaje mi się, że gdzieś był. No ale nie wiem, no. No i patrzcie, to takie wielkie ogryzki tego mięsa, no to tam to prawie, prawie nic nie daje expa, dosłownie prawie nic expa nie daje. Ale już... <gasps> Jo, pitole, on jest wielki, mogę go bić? Kurde, szkoda, że nie mogę go bić, bo mi się na nim farmił, nie? Co te większe ryby doła, te, tych możemy pobić. On widzę, że lubi to wsiadywać, on lubi to, lubi to jeść te ryby, smaczne chyba dla niego, nie? No on sobie lubi, kurde, on jest straszny. To jest dziwne, że on jest w ogóle w sojuszu z nami, nie? To jest strasznie dziwne, to jest takie, no takie dziwne strasznie, ja wygląda jak przeciwnik, tak totalnie. No trzeba się przyczaić, że on jest z nami teraz. Weź zostaw może to, bo to dla mnie, gościu, weź, zostaw to, idź sobie gdzie indziej. Wiem, że ci ukradłem twoją miejscówkę ulubioną, ale no, idź sobie gdzie indziej, co? Idź sobie gdzie indziej. Nie kłóćmy się, chyba że chcę solo, nie? Ja to mogę solo, solo zrobić gnoj jeden. Już mam większy od ciebie pewnie, więc bym cię dojechał. No chyba, że mi zaskoczenie będzie. Jak mi, jakby wziął mnie z zaskoczenia, to myślę, że wygrał, nie? Myślę, że wygrał. No ale on raczej bić nas nie będzie, więc spoko. Zjedz sobie te rybki, ale fajne rybki w ogóle, takie kolorowe. Chodź tej rybki, chodźcie, miam, miam, miam. Wyobraźcie sobie na survivalu Megalodona dojechać. Wydaje mi się, że zrobimy tak, że zagramy sobie survival, tylko nie będziemy grać tego najsłabszego survivalu, typu, że zagramy najsłabszą rybą, jaką można, tylko tym razem weźmiemy sobie najlepszą rybę na następnym odcinku. Zagramy sobie taki survival, zobaczymy, co będziemy mogli zrobić, ugrać. Może Megalodona zabijemy, nie? Może bijemy jakiś dwieście poziom i będziemy mogli po prostu jakąś rybą słabszą <laughs> zabić Megalodona. Zobaczymy, może się uda, mam nadzieję, że się uda, bo fajnie byłoby. Ja tak sobie myślałem nad tym, żeby na jakimś takiej totalnie, takiej, takiej gównianej rybie, nie? I po prostu wbić jakiś trzysta level i na przykład tego wieloryba dojechać, albo Megalodona dojechać, nie? To byłoby tak śmieszne, żebym taką ogromną, zwyczajną rybą, która bije zero damage'a i dojechać taką wielką rybę, nie? To byłoby śmieszne. Albo wyobraź sobie wbić na tyle wielki poziom, żebym wciągał wieloryba tego, nie? Żebym go wciągał. To byłoby tak śmieszne. Musimy kiedyś to zrobić. Wątpię, że mi się to uda zrobić na survivalu. Musimy chyba dziesięć godzin grać. Dlatego cheatujemy, po prostu cheatujemy po prostu. Jak już zrobimy wszystkie rzeczy, które chcę zrobić, to cheatujemy, mody sobie zainstalujemy fajne, na jakieś bijanie leveli i tak dalej i po prostu będziemy zabijać jakąś taką gównianą rybę, jakieś takie potężne ryby, nie?
To będzie takie, tak żałośnie wyglądać, że po prostu szok, nie? To będzie śmieszne bardzo, to będzie naprawdę śmieszne. Dlatego zrobimy to, zrobimy to. Chodź sobie jakieś rekiny wciągnąć. Mogę je wciągnąć? O, teraz już mogę tego rekina wciągać, dobra. O, siema rekinki, siema. Chodźcie tutaj, mniam, pyszne rekinki, mniam. Zobaczcie sobie tak, jesteście tak silni i tak duzi, że będziecie sobie po prostu wciągać rekiny nosem, nie? Tak, ach, ale pyszniutkie. <laughs> Wyobraźcie sobie to, to jest tak śmieszne. A i wyobraźcie sobie też, że coś takiego żyło kiedyś, nie? Coś takiej wielkości normalnie żyło kiedyś, tak latało i po prostu zabijało wszystko, nie? To normalnie kiedyś istniało, tak po prostu sobie istniało, nikt z tym nie, nie mógł nic za bardzo zrobić. Oczywiście w tych czasach, kiedy to istniało, były jeszcze inne stworzenia, podobnie duże, nawet większe, dlatego, no wcale ten megalodon nie był aż tak kozacki, ale był bardzo kozacki, tak? Był jedną z silniejszych rzeczy. O! Znaleźliśmy go! Mamy frajera, on tu się respi, siema kumplu! Ale silny jest, patrzcie, razem muszę go walnąć. Siema kumplu! O, ale mi walił gnój za dwa i pół tysiąca, chodź ty frajerze, musimy go dojechać. On jest strasznie silną rybą, ten typo, serio. Ej, może być najsilniejszy megalodon, tylko on jest mniej zwinniejszy, nie? On jest mniej zwinniejszy, ale Dipsa ma dużo większego. Dobra, dojechaliśmy frajera, ale patrzcie, jak on jest wytrzymały. No on dał trochę levela, nie? Gdzie on się respi w ogóle? Musimy znaleźć, on gdzieś się w tych miejscach mniej więcej respi. Trzeba zapamiętać, że to jest mniej więcej jego siedlisko. To nie wiem, gdzie on jest, no bo on się gdzieś może dalej trochę respi, ale w tych okolicach on był, to wiadomo, że musimy gdzieś mniej więcej te okolice przychodzić, jeżeli chcemy go znaleźć. Ale no jest serio silny, on jest dużo silniejszy od tego wieloryba w ogóle, nie? To jest w ogóle śmieszne. No ja bym tym wielorybem sobie zagrał, bo to może być śmieszne zagrać tym wielorybem. Ale nie da się tym wielorybem niestety zagrać, no niestety, nie? Niestety się nie da. Fajnie byłoby mi zagrać, nie? Bo śmiesznie, śmiesznie byłoby. No nie ma go tutaj, nie mogę znaleźć, dlatego chodźmy stąd. On gdzieś w tej okolicy się po prostu gdzieś respi. Może go znajdziemy, może nie. Fajnie jakby ten megalodon miał też taki ultra węch i ultra wizję, że po prostu widziałby na przykład, nie wiem, przez ściany ryby, albo po prostu by wszystko więcej widział, nie? Nie było takiej mgły i wszystkiego, tylko po prostu by wszystko widział. Czy ciebie wciągnę, ciebie... O, okej. Mm, chyba go wciągnąłem też, no nie musiałem gryźć nawet chyba. Nie, no, strasznie zwinny jest ten megalodon, naprawdę mi się podoba to, jaki movement ma ten megalodon, naprawdę jest taki bardzo przyjemny, taki bardzo zwinny i fajny. No tu nic nie ma, możemy stąd pójść. Tam jest jakiś taki fajny. No nie, to, to są małe levele, to nie ma sensu iść w ogóle nawet. Gdybyśmy grali na Riffie, to to były takie chmary po prostu ryb, możemy po prostu je wciągać i to da dużo expa. Na, na Greacie tego właśnie nie ma, w ogóle tego na Greacie nie ma. Na ogółem Great to jest najniebezpieczniejsza mapa, serio, to jest Megalodon, to jest ten Pentagoron, coś tam, to jest ten wieloryb, którego cały czas pierwszy mi nazwę i zapominam. <laughs> Ma jakąś taką dziwną nazwę, której po prostu nie potrafię zapamiętać. Co tu jeszcze jest takiego? A, jeszcze rekiny są, no. Jest dużo tych rekinów, takich, takich mega mocnych rekinów, gdzie na niektórych mapach te rekiny są najpotężniejszym w sumie gatunkiem, a tutaj one są czymś normalnym, więc ten Great jest naprawdę kozacki. Jak tu grać survival, to serio może być ciężko grać to survival, jeżeli mam być szczery. Naprawdę tu może być ciężko grać survival. Czy ten typ serio mnie ugryzł? Naprawdę, <laughs> ten typ mnie serio ugryzł, nie wierzę w to. O, siema wieloryb, co ty tu płyniesz? Coś w miarę szybki jesteś, gnojku jeden, nie? To jest taki w miarę zwinny jesteś. Ale nie tak zwinny jak ja, nie tak zwinny jak ja, gnoju. Chodź tutaj. A on tam ryczy, oj, tam se poryczałeś, no to do co ja ci poradzę, no. No zjadłem cię, zjadłem cię, dwudziesty piąty level mam już. To level wolno idzie, dopóki nie gryzimy tego gnoja, dlatego może po prostu pogryźmy go sobie przez jakiś czas. A i przy okazji jak sobie gryziemy, to ja poinformuję was o tym, że nie wiem, czy to mówiłem, bo nagrałem ten odcinek dnia, w którym nagrałem ostatni odcinek Long Drive'a, więc nie wiem, czy coś jeszcze zrobiłem co do tego, czy nie, ale zmieniłem wspierających mocno, zmieniłem wspierających i ulepszyłem wspierających. Są nowe bonusy, są, no, są, są nowe bonusy, są fajne nowe bonusy, jest dużo nowych innych bonusów ciekawych i każdy bonus obecnie działa i nie ma tak, że po prostu jakiś bonus jest nieaktywny, czy coś takiego. Każdy bonus jest aktywny obecnie, działa, wszystko jest fajnie zrobione, ładnie i po prostu, jeżeli chcecie mnie wspierać, możecie po prostu kliknąć guzik wspieraj i dzięki temu na przykład za drugi poziom wspierania, czyli za piętnaście złotych, wasz nick będzie widoczny na każdym moim filmie pod koniec każdego filmiku, na każdym, dopóki mnie wspieracie, nie? I to zostaje na zawsze, to się nigdy nie zniknie, więc jak na przykład teraz mnie wspieracie, to przez cały miesiąc Wasz nick będzie widoczny na trzydziestu moich filmach, nie? Po prostu przez cały miesiąc będziecie widoczni i przez cały czas w tych filmach już na zawsze zostanie wasz tam nick, nie? Więc jak będziecie mnie wspierać, to takie właśnie dodatki możecie mieć. Tak samo każdego nowego wspierającego pozdrowię na odcinku. Jeżeli ktoś mnie zaczął wspierać i nie pozdrowiłem go, to przepraszam, ale ten odcinek nagrałem dosłownie po tym, jak nagrałem Long Drive ostatniego, dlatego jeszcze nie widziałem, żeby ktoś nowy mnie wspierał, dlatego przepraszam, ale w następnym odcinku już na pewno będziecie pozdrowieni. Pamiętajcie, jeżeli ktoś się pozdrowił, to nie będzie czegoś takiego, że nie pozdrowię was. Jeżeli po prostu na jakimś odcinku nie pozdrowiłem, to może po prostu ten odcinek wcześniej miałem nagrany, albo miałem na zapas, coś takiego, dlatego nie musicie się martwić. Będziecie pozdrowieni, będziecie, nie musicie się po prostu o to martwić. A co do osób, które na przykład będą mnie wspierać za ostatni poziom, czyli ten najdroższy, to jest za trzydzieści złotych, będziecie widoczni na starcie każdego filmiku. Może może niekoniecznie na starcie, ale gdzieś mniej więcej na początku lub pierwszej połowie po prostu gdzieś w jakimś momencie będziecie pokazani na każdym odcinku, dopóki mnie wspieracie. Dlatego takie są dodatki, takie, które dodałem nowe, znaczy jest dużo więcej nowych dodatków, jest, po prostu możecie sobie sprawdzić, zobaczyć. Ale są takie, które na ten moment mogę was po prostu na szybko powiedzieć. Jeżeli filmiku jeszcze nie dodałem, to na pewno niedługo dodam filmik i poinformuję was o tym wszystkim. Ale jeżeli tego filmiku jeszcze nie ma, to po prostu możecie wiedzieć to wcześniej od innych. Jeżeli na przykład oglądacie u mnie tylko Feed and Grow na przykład. Dobra, mamy już czterdziesty pierwszy level, więc naprawdę ładnie to idzie, naprawdę bardzo ładnie to idzie. A jak coś, jak mnie wspieracie, to założyłem specjalnego Discorda, tylko dla wspierających. Tam nie będzie miał dostępu nikt oprócz osób, które mnie wspierają, ewentualnie może jakieś specjalne osoby typu, nie wiem, jak, jak znajomi moi może, albo administracja, coś takiego. Dlatego te osoby będą, będą wyjątkiem, które po prostu nie będą mnie wspierać i będą mogły tam być, ale tak to będą Discord tylko dla wspierających. To będzie taki mały Discord, bo wątpię, żeby miał jakieś super dużo wspierających, tak? Ale będzie tam można zadać mi pytanie, czasem będą coś popisać, może tam będę gadał z ludźmi czasami, coś takiego. No nawet pogramy w gry jakieś wspólnie. To różnie, różnie, ale na pewno będziecie mogli tam wejść, zadać mi jakieś pytanie. Na pewno na te pytanie wam tam odpowiem, tam do miarę aktywny. Wiadomo, ten Discord jakiś duży nie będzie, więc będziecie mieć szansę po prostu jakiś kontakt ze mną załapać, nie? Jeżeli, jeżeli macie ochotę na to. Dlatego polecam, polecam wspieranie. Bo mamy sześćdziesiąty level, już zaraz pięćdziesiąty. Jeżeli być szczery, to nie stajemy się jakiś super, super więksi. Super więksi się raczej nie stajemy, ale no jesteśmy trochę więksi, tak? I na pewno dużo silniejsi. Właśnie, ile my bijemy? Sprawdźmy sobie jeszcze raz, bo mm, tak biłem go, biłem i nie przyglądałem się w sumie, ile dokładnie mu zadaję teraz. Tylko zobaczmy, nadal jesteśmy podobnie szybcy, nawet bym powiedział, że jeszcze szybsi jesteśmy, coś dziwne, bo zawsze z levelem było coraz gorzej z szybkością, było dużo gorzej. Ten gnój w ogóle śmie nadal mnie atakować, nie? Ja mu biję dwa tysiące trzysta, dobra, biję mu już nawet spoko damage'a, no dwa strzały go mam. Ja bym chciał go mieć na strzała, chciałbym go mieć na strzała, a ten gość też jest szybki w miarę. Ale patrzcie, my jesteśmy tak duzi i nadal możemy sobie bez problemu sprintować i tak szybko w ogóle poruszać się, to jest aż dziwne, naprawdę. Ja będę chciał kiedyś, jak będę miał mody, przetestować sobie po prostu i dodać sobie na przykład tysiąc level na Megalodonie, nie? I zobaczyć, czy jakbym miał tysiąc level, to nadal tak szybki będę. No to mnie ciekawi bardzo i, i wtedy byłoby <laughs> śmiesznie widzieć takiego ogromnego grubasa, który po prostu tak szybko lata, nie? Wiadomo, mogłem zrobić to na survivalu, no ale zajęłoby mi to bardzo sporo godzin, nie ma sensu, lepiej już robić to po prostu komendą czy coś takiego, co jest już marnotrawstwo czasu, takie, takie mocne marnotrawstwo czasu, tak farmić przez, nie wiem, pięć godzin tylko po to, żeby jakiś tysiąc level wbić na jednej rybie i potem wyjść z tego i się to nigdy nie zapisze, nie? To byłoby smutne trochę. Nie, tak samo mam Valheima. Jeżeli was interesowałaby ta gra, bo sobie sobie właśnie gram ją prywatnie, ja uważam szczerze, że ta gra nie jest zbyt dobra do nagrania, bo ta gra jest fajna, żeby sobie pograć. Pograć ze znajomymi, pograć samemu. Głównie z znajomymi polecałbym, samemu raczej bym nie polecał, ale fajne, żeby sobie po prostu pograć. Ale jeżeli interesowałaby was Valheim, to możecie mi napisać, mogę spróbować po prostu nagrać i jeżeli wam się spodoba oglądanie tej gry, no to, to czemu nie, nie? To czemu nie? Mogę, mogę po prostu pokazać wam, jak sobie tam gram w tą gierkę. sześćdziesiąty level mamy. Wbijamy setny, to jest nasz cel na dzisiejszy odcinek. Bicie setnego levela na Megalodonie. Bo ja biję osiemdziesiąty level i się zaraz widzimy po prostu. No mam osiemdziesiąty level, powoli ten level już leci w miarę wolno, ale wydaje mi się, że No spokojnie rozszybiłem ten level, no już mam osiemdziesiąty pierwszy zresztą. Jeden wieloryb daje nam około level i troszkę więcej, dlatego no musimy ich zabić jeszcze osiemnaście i będziemy mieć setny level. No i powiem, jestem już ogromny, na strzał już od dawna go zabijam po prostu, na strzał już go od dawna zabijam, biję po pięć tysięcy, naprawdę walę dipsy ogromne tym megalodonem. Jestem nadal strasznie szybki, to jest dziwne, to jest naprawdę dziwne. Ta ryba jest, nieważne jak wielka, ona jest po prostu szybka i zwinna. To jest serio dziwne, dlatego naprawdę okropnie mnie interesuje, jakby wygląda sytuacja, jak miał tysiąc level. Przecież ja bym był po prostu ogromną bestią i bym był już tak okropnie szybko bestią. To jest, to jest niemożliwe, to jest aż, wręcz, aż, aż niemożliwe, naprawdę. Przetestujemy to na pewno kiedyś. Teraz powoli sobie wbijmy ten setny level i zobaczymy po prostu, jak wielcy jesteśmy <laughs> tym megalodonem, bo jestem ciekaw. Już powoli, powoli jesteśmy naprawdę duzi i tu poruszanie się jest takie, no powoli zaczyna być takie denerwujące poruszanie się tutaj, bo coraz mniej miejsca jest, więc zobaczymy, jak będzie, jak pójdziemy w jakieś inne miejsce, gdzie jest po prostu jeszcze mniej miejsca, gdzie normalnie jest dużo miejsca, gdzie wcześniej było dużo miejsca, nie? Zobaczymy sobie, po prostu popływamy sobie po mapie tym setnym levelem i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo to może być naprawdę śmieszne. Przy okazji sprawdzimy, jak wielcy jesteśmy od innych ryb, nie? A naprawdę jesteśmy ogromni, jesteśmy naprawdę ogromni. Wiem, że nie zjadam tych wszystkich, niektórych tych kawałków tego, ale po prostu on ma takie dziwne zasięgi do wciągania, to jest tak, nie wiem, tak niewygodnie coś się to robi. Zbyt dobrego wciągania on nie ma. W ogóle ta ryba jeszcze śmieje gryźć czasami, to jest coś dziwne, nie? To jest strasznie dziwne. Te malutkie można oleć, bo one tam prawie nic nie zmieniają. Już chyba, już chyba na levela mi jednego nie daje, zaraz sprawdźmy. Pokonam go, mam pół levela. Zjem sobie to wszystko. Tak, on mi całego levela już teraz nie daje. On mi daje niecały level teraz. Jo, pitole, kurde. Żeby on mi niecały level dawał, to już naprawdę nieźle jest. Lód się stało z tym mięsem, utknęło w powietrzu tam. A i próbujemy sobie, te, będąc tak wielkim, wyskoczyć gdzieś daleko, nie? Pod koniec odcinka sobie po prostu wyskoczymy gdzieś, zobaczymy, co się stanie. No chodź, ty gnoju. Pyk! O tak, dobrze, dziewięćdziesiąty siódmy level. Już jeszcze cztery jakieś, jeszcze cztery i będzie git. Będzie setny level. Pół! No halo, ale czemu ty? On prawie wyskoczył tą górę lodową tam, jo pitole! Co by się stało, jakbym tam wyskoczył, bym tam został na zawsze, nie mógłby stamtąd pójść? O nie, nie moglibyśmy już expić wtedy. No zjem sobie to wszystko, co jest tutaj. I też muszę uważać, żeby niechcący nie skoczyć gdzieś, bo jeszcze nie będę mógł wrócić, nie, i będzie śmiesznie. A jestem naprawdę ogromny, jestem naprawdę ogromny już. To już tak czuć, czuć bardzo mocno. siedem tysięcy w ogóle bijemy, naprawdę dużo bijemy. A zjem sobie to wszystko. No bo ostatni gryz, znaczy ostatni, nie, nie ostatni gryz, tylko ostatni, ostatnie walnięcie go. Pyk! Teraz możemy wciągnąć i mamy setny level. Mamy setny level megalodonem. Jo pitole, patrz, jak my wielki jesteśmy, dobra. Zobaczmy, jak jesteśmy większy w porównaniu do innych ryb. Pływajmy sobie tak trochę po prostu. Widzę, że chyba lekko gorzej z pływaniem jest, ale tak tylko leciutko chyba. Nie, nie wydaje mi się, żeby taka duża różnica, szczerze. Ale no mogę się mylić. Mogę... A w sumie nie, dalej jest, dalej jesteśmy mega szybci. Patrzcie na to, jak my szybko lecimy. Co jest? Jo! Dobra, do tego to wiadomo, możemy wciągać na tym, będę próbował. Jak ja jestem wielki. Ej, jestem strasznie ociężały i wielki teraz. Nadal mam dobrą zwinność, nie? Ale po prostu jestem ogromny, jestem ogromny. Czy możemy jakąś rybę tu spotkać fajną, taką, żeby tak mniej więcej dobrze sobie ogarnąć, jak duzi jesteśmy, nie? O, rekina na przykład. Ten rekin jest akurat duży, nie? Ale no patrzcie, to jest rekin, który jest dużym rekinem. To, to jest, o, ten rekin tu na dole, on jest duży. On, on jest duży, nie? Ten rekin jest duży. Mm. <laughs> Ten rekin serio jest duży. <laughs> I patrzcie, jacy my jesteśmy w porównaniu do niego. O kurde, <laughs> to wygląda strasznie. To wygląda naprawdę strasznie. Oj, oj, oj. Ale my jesteśmy wielcy. Jo.
Dobra, możemy spróbować wyskoczyć. Dobra, znajdźmy jakieś dobre miejsce i wyskoczmy po prostu. Wyskoczmy stąd, zobaczmy, co się stanie, jak wyskoczę. No, a czas, panowie, panie, wysko... Oj, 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 nie! Bo się zbuguję! Odejdź stąd, odejdź. <laughs> Tu jest zbyt płytko. Nie, nie mogę tu być. Naprawdę nie mogę. Nie, Megalodon! Co ty robisz? Wyjdź, wyjdź, wyjdź stąd, cofnij do tyłu. No spokojnie do tyłu, nic się nie stanie. O, dobra, nic się stało. Musimy rozpędzić się, tak? Wydaje mi się, że gdzieś mniej więcej na tej odległości moglibyśmy się rozpędzić, tylko ja bym chciał wyskoczyć poza gdzieś na, na ląd, nie? Podejść sobie pod jakąś górę dużą, podejść sobie pod jakąś górę po prostu. I ja bym chciał w miarę taką górę, gdzie nie jest dość głęboko. Na przykład właśnie tutaj widziałem, że jest takie dobre miejsce, chyba tutaj, o. Tak, to będzie nawet spoko miejsce, dlatego pójdźmy tu na dół. Kurde, co się dzieje z tym moim megalodonem? Pójdźmy tutaj na dół, o, ustawmy się w miarę fajnie i wyskoczymy se tutaj do góry, o. Tylko zaraz, możemy się tak powoli, powoli rozpędzić i lecimy, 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 najpierw powoli, zwyczajnie. I teraz w ostatniej chwili, pyk! No to, <laughs> ho, ho, ho! Ale przywalimy! Oj, co się stało z nami? Co się stało? Dobra, to, to było złe miejsce, to było złe miejsce. Chodźmy jeszcze znaleźć inne. O, tutaj będzie chyba lepiej. Mogę tak trochę wyjść na górę? Tak chciałem tak leciutko wyjść na górę, żeby zobaczyć, mm, gdzie jest coś ciekawego. Dobra, spróbujmy tutaj, spróbujmy tutaj. Przyspieszę i... Kurde, nie mogę wlecieć, co się dzieje? Nie, ten megalodon się buguje strasznie. No nie, <laughs> on się odwrócił brzuchem, co jest megalodon? Ej, co ty? Nie, on się wywalił na... On się wywalił na łeb, on już nie wstanie. <laughs> On się na łeb wywalił, on już nie wstanie chyba. Nie wiem, czy... To, to nie ja robię myszką jak coś, to nie ja robię myszką. Ja, ja teraz nie ruszam, nie dotykam myszki w tym momencie. Nie ruszam, nie dotykam myszki w tym momencie, nic z nią nie robię. To on się wywalił na łeb. To on się wywalił na łeb. Ej, megalodon, czy on zaraz stanie po prostu sobie na ogonie? Dobra, nie wiem, co się dzieje, naprawdę. No, może cofnij się do tyłu, może co? Tak, cofnij się troszkę do tyłu. Ej, ja nie mogę się ruszać, naprawdę, nie mogę nic zrobić. No nie, nie mogę się totalnie ruszyć nigdzie. Ja pitole, to był błąd, to był, to był błąd, panie i panie, to był błąd. Ja w ogóle coś jem, ale nawet nie wiem, co tu jem, coś tu w ogóle jest. No nie, znowu się odwrócę do góry nogami. Weź się cofnij, please, do tyłu troszkę. Jakoś tu wleciałeś, to i wleci stąd jakoś, nie? O, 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 chyba się udało, udało się. Nie wiem, jak to się stało, ale się udało, dobra. Musimy jakoś wlecieć tutaj w kosmos w jakiś sposób, tylko właśnie, kurde, nie wiem jak. Może stąd, o, stąd będzie dobrze. Właśnie jakbyśmy wypłynęli tutaj o, z, tej, z tego tutaj, z tego dołku i właśnie poszli w tamtym kierunku. Tak mi się wydaje, że to nie było najgorsze. O, w taki sposób właśnie, w taki sposób, jakaś taka rakieta poszli, dobra. Powinien pójść tak jak taka rakieta. Py! Oj, poleciało dobrze? No tak średnio. No, znowu tchniemy chyba. <laughs> Nie, cięż, ciężko mi tam polecieć. Dobra, mniejsza o to. Jak będziemy mieć jakiś tysiąc level, to wtedy sobie spróbuję polecieć tam. Ewentualnie jakiś haksy po prostu na latanie się znajdzie, czy nie wiadomo co i będziemy mogli sobie polatać. Dobra, byliśmy ostatnim level Megalodonem. W następnym odcinku bierzemy survival, tylko oczywiście survival jakoś taką operybą, nie? Jakoś takim drapieżnikiem mocnym takim. I po prostu postaramy się na survivalu dowalić jakieś zarąbiste ryby, nie? I wygrać po prostu gierkę. O, ten typo tu jest, co ten typo tu robi? Ty, a ja nie wiedziałem, że ty możesz to pływać tak po prostu, chodź tutaj. Ej, tego typu na dwa strzały dopiero zjechaliśmy, gdzie tą rybę, tego wieloryba. O, to jest kaszalot, przypomniał mi się, przypomniał mi się nazwa! To jest kaszalot, właśnie. Tego kaszalota my zdejmujemy już od dawa na strzała, tego typu na dwa. Ale ten typ musi być mocny, ten penta coś tam jest naprawdę silną rybą, jest naprawdę okropnie silną rybą. Ale dobra, to jest dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye, bye!